Hejka! Twoim gościem dzisiaj jest Aleksandra Maria Love. To współczesna kapłanka, której misją jest stworzenie raju na ziemi. Czyli takiego miejsca, gdzie nasza dusza się w pełni ucieleśnia, gdzie każdy może być sobą. A robi to poprzez takie ciało pozytywne, sekspozytywne przestrzenie. Czy takie, można powiedzieć, że warsztaty, gdzie możliwe jest przełamywanie wstydu, ukochanie wszystkich części siebie, leczenie się poprzez dotyk, ale też ważna tu jest przyjemność, odnajdywanie takiego plemiennego bycia razem. To jest taki przekaz o dzikości, może takiej bezpardonowości, ale też współczuciu, ugruntowaniu się swojej prawdzie i wyzwoleniu. Aleksandra jest magistrem psychologii społecznej, jest znana z festiwalu Milk and Honey i też jest autorką treningów I S T A. A dziś rozmawiamy o jej świątyni duszewności. Dowiesz się, na czym polega to laboratorium, dlaczego tam można wyrażać swoją intymność, samoodpowiedzialność, ciekawość i różne autentyczne pragnienia i jak to w ogóle działa, że to działa. A jeżeli by się tak zdarzyło, że twoim autentycznym pragnieniem jest to, żeby mieć podcast, to pamiętaj, że ja prowadzę szkołę podcastu, po prostu daj mi znać, napisz maila, a ja ci wszystko opowiem, a jeszcze teraz jest promka, więc naprawdę polecam. A tymczasem przechodzimy do naszej rozmowy z Aleksandrą. Gotowi? To zaczynamy. Bardzo dziękuję, że słuchasz podcastu Dobrostan w Wielkim Mieście. Kamila Tokarska. Cześć!
Cześć.
Rozmawiamy dzisiaj o twojej świątyni duszewności. Dlaczego to jest świątynia, dlaczego duszewności i w ogóle co to jest za laboratorium, co tam się dzieje?
Mm. E, tak, bardzo cieszę się tutaj razem być i poruszać ten temat. E, świątynia, to może tak. Um, zacznę od tego, że świątynia to jest miejsce, do którego chodzimy, żeby celebrować naszą duchowość, żeby się modlić, żeby, um, żeby, żeby się łączyć z czymś, z czymś wyższym, cokolwiek ktoś nie wierzy, bo świątynie są różnego rodzaju, żeby znaleźć to połączenie um, duchowe. I świątynia duszewności to są świątynie, które prowadzimy w Polsce od jakiegoś roku razem z koleżanką. Um, to są świątynie e, tak zwanej świadomej sekspozytywności. E, czyli e, połączenie generalnie sekspozytywności i świątyni, konceptu świątyni, to jest chyba coś mocnego, <laughs> wydaje mi się.
Ale jest to jakby trend, który w wielu krajach powstaje, tak zwane nowoczesne świątynie, gdzie rzeczywiście to ciało też może być uwzględnione do naszej modlitwy, uwzględnione w naszych duchowych aspiracjach, powiedzmy, gdzie ciało nie jest osobne od duszy, tylko wręcz przeciwnie, dlatego ta nazwa Świątynia Duszewności, bo chcemy jakby tą duszę zaprosić jeszcze bardziej, bardziej do naszego ciała. Wprowadzić ją do naszego ciała i wtedy możemy żyć jakby w pełni ucieleśnione dusze na tej ziemi. I to jest coś, co mnie bardzo porusza, inspiruje. W ogóle jestem zafascynowana tym tematem ucieleśniania duszy. I stąd nazwa.
I też to jest taka wspaniała podróż, która się odbywa przez ciało, przez to, że akceptujemy nasze ciało, że się dobrze w nim czujemy, że dbamy o nie, że mamy czuły dotyk też z innymi osobami, że mamy jakiś rodzaj uzdrowienia przez to, że tworzy się rodzaj plemienia, rodzaj grupy, wsparcia.
Mhm. Tak, zgadza się. Tam jest wiele, wiele aspektów, które rzeczywiście są uzdrawiające, bo w dniu codziennym większość z nas nie ma dostępu, nie ma dostępu do wystarczającej ilości dotyku, której tak naprawdę ciało ludzkie potrzebuje. Nie ma wystarczającej dostępu chociażby do tego, że można być sobą, że nie trzeba niczego udawać, nie trzeba, można ściągnąć maski, ale też ściągnąć ubrania, można być w swoim naturalnym stanie. Można być w swoim stanie naturalnym i oczywiście to jest dla wielu osób uzdrawiające, chociażby tak jak wspomniałaś, wstyd, otwierające na, na po prostu bycie takim, jakim jesteśmy, bez potrzeby ukrywania się. No i jest to oczywiście proces, no i ten proces nazywa się uzdrawianiem. I dzięki temu, że mm, ten kontener, ta przestrzeń świątyni ma jakieś tam wartości. Jedną z tych wartości to jest na przykład współczucie, czyli patrzenie na drugiego człowieka, jak i na siebie, z takimi oczami pełnymi miłości i nadziei. <laughs> Czyli wszystkie, wszelkie oceny, do których jesteśmy przyzwyczajeni, zostawiamy, puszczamy i właśnie skupiamy się na tym, żeby kogoś widzieć z takimi oczami miłości. I ten proces bardzo wspiera jako proces grupowy, że kiedy się nas, czujemy, że nas się w taki, na, na taki sposób na nas patrzy, jest to samo w sobie uzdrawiające i wtedy jest ta przestrzeń przyzwolenia na bardziej bycie sobą, na bardziej pokazanie swojego ciała, na pokazanie też swoich emocji, bo to też jest ważny aspekt, ten emocjonalny. Także jak najbardziej to uzdrowienie na poziomie otwarcia się, pozbycia się wstydu, ale też właśnie w, w takim plemiennym kontekście i co się może dla nas zadziać No jak mówiłam, jest dużo tematów, bo chociażby ten temat, nasze potrzeby, jakby podstawowe ludzkie potrzeby są rzadko zaspokojane w naszej kulturze tak naprawdę. <laughs> Podstawowe ludzkie potrzeby typu plemię właśnie. Bycie, bycie połączonym z, z większą grupą ludzi, z którymi czujemy się komfortowo, z którymi czujemy się um, widziani, możemy się pokazać. Um, podstawowe potrzeby, nie wiem, bycia wysłuchanym, bycia widzianym, podstawowe potrzeby um, dotyku, jak już wcześniej mówiłam. Także taka świątynia mm, dużo, dużo nam zapewnia, co wydaje mi się, że nie jest aż tak łatwe do, do znalezienia.
W ogóle nie jest. To są takie trochę warsztaty rozwojowe dla zaawansowanych, ale też to jest takie też miejsce, żeby przyjrzeć się temu, jak w ogóle funkcjonujemy w grupie, jak funkcjonujemy z naszymi przyjaciółmi, jak funkcjonujemy z zupełnie obcymi osobami, co się dzieje, jeżeli po prostu jesteśmy w grupie osób, a co jeżeli te osoby nam się trochę podobają, w ogóle jaka jest nasza taka rola, jaki jest ten proces taki interpersonalny, w który my wchodzimy, czy, czy jesteśmy wycofani, czy raczej jesteśmy taką gwiazdą wieczoru, czy raczej tak jak jest powiedzmy ten mem, że jest taki stereotyp, że właśnie w takich miejscach, gdzie wszystko można, to tam w ogóle jakieś nie wiadomo, co się dzieje, a tak naprawdę to potem wszyscy płaczą, albo chcą rozmawiać, albo chcą się przytulać, albo chcą po prostu na przykład usiąść samemu ze sobą i się wsłuchać w swoje serce. Hmm.
Mm, pięknie, tak, dokładnie tak się dzieje na świątyniach. <laughs> Przynajmniej te, które ja tworzę. Um, może to, co mówiłaś o, o tym procesie interpersonalnym. No, dla mnie świątynia przede wszystkim to jest lustro. Dla mnie samej. Jak, gdzie ja jestem, w jakim ja jestem miejscu. Czyli są te procesy interpersonalne, ale one są tak naprawdę po to, żeby zobaczyć siebie. Żeby zobaczyć siebie właśnie z różny, w różnych kontaktach, z różnymi ludźmi. Też często mamy różne spektrum wiekowe, czy różne spektrum, jak się ludzie identyfikują seksualnie. Także jest duży przekrój ludzi. Można siebie rzeczywiście poczuć w tym, że okej, kto mi się, kto mi się teraz podoba, z jakiego miejsca mi się ta osoba podoba, czy tylko z głowy, czy, z, czy coś innego, jakaś energia mną porusza, co w ogóle nie rozumiem, o co chodzi. I czy dam, mogę sobie dać przyzwolenie na pójście za czymś innym niż zazwyczaj. Zazwyczaj patrzę, kto mi się podoba, jakby z poziomu głowy, z poziomu jakichś oczekiwań życiowych, okej, ile zarabia i tak dalej, czy mogę w ogóle wejść w jakikolwiek kontakt z tą osobą.
na podstawie moich własnych kategorii, a tutaj na świątyni odpuszczamy i bardziej dajemy takiej sile życiowej się objawić. Okej, wow, tutaj coś czuję, to pójdę za tą energią, mimo tego, że nie wiem, o co chodzi, ta osoba zazwyczaj by mi się nie podobała, ale coś tam jest między nami. To nie znaczy, że to będzie, nie wiem, pełny seks penetracyjny, czy, czy jakieś, nie wiem, potem e, stworzenie rodziny <laughs> wspólnie, ale może to się skończyć, nie wiem, na, na czymś z serca, na jakiejś rozmowie pięknej, albo na przytulaniu się, albo na popłakaniu sobie <laughs> razem, tak jak mówiłaś. E, także jest ten aspekt, który nam daje większy wachlarz możliwości eksploracji siebie. No i dlatego, że jest to przyzwolenie, to właśnie wychodzą nasze potrzeby, wychodzą nasze potrzeby, no i głównie są to potrzeby, zaczynając od tego, że są to potrzeby emocjonalne, które nie są zaspokojone.
Bo też jakby rzadko jesteśmy w takiej przestrzeni, która nam sprzyja, gdzie jesteśmy w pełni przyjęci, gdzie wiemy, że te inne osoby jakby chcą dla nas dobrze, gdzie wiemy, że są jakieś reguły, które nas chronią, że absolutnie możemy tam robić wszystko, co nie będzie tam krzywdziło innych osób, że możemy być sobą, że możemy nic nie robić i też jakby to będzie super i nikt nie będzie miał do, do nas żadnej pretensji o to. Możemy sobie po prostu na przykład jeść i siedzieć przy kominku albo w ogrodzie, możemy rozmawiać, możemy powiedzieć coś bardzo osobistego komuś, możemy się przytulić do jakiejś osoby, której być może nie znamy. To jest takie naprawdę niesamowite, bo bardzo możliwe, że możemy to robić na co dzień, ale sobie jakoś na to nie pozwalamy albo nie wiemy w ogóle, że jest taka opcja.
Mhm, dzięki, tak. Jak mówiłam, że jest to kontener, który budujemy razem, jest oparty na wartościach, wspominałam o właśnie tym współczuciu. I jest to bardzo mm, specyficznie zbudowane w ten sposób. Jest to sytuacja wyjątkowa rzeczywiście i nie możemy oczekiwać, że wszędzie, gdzie pójdziemy, to tak będzie, <laughs> że ludzie będą na nas tak patrzeć. No ale decydujemy się jako grupa być właśnie w tych, w tych wartościach, czyli we współczuciu, w poufności też. Poufność to jest jakby druga zasada, która trzyma przestrzeń, czyli że rzeczywiście jest możliwość podzielenia się, bo wiemy, ufamy, że zostanie to z tą osobą w tej, w tej, w tym miejscu. Jest też jedna z wartości, to jest samoodpowiedzialność, która jest bardzo ważna w tym wszystkim, bo bez samoodpowiedzialności, szczególnie jeżeli chodzi o swoje granice, jeżeli chodzi o też swoje potrzeby i pragnienia, bo samoodpowiedzialność za nie to jest po prostu wyjście i poproszenie o coś, czego chcemy. Bezpośrednio do osoby, z którą to chcemy.
E, także jest to temat jakby głębszej edukacji i też nauczenia się mówić nie w, w większości wypadków, nauczenia się rzeczywiście postawienia swoich granic e, i znania swoich granic. To do tego bardziej służą warsztaty konsentowe, które też prowadzimy przed świątynią zazwyczaj. Jest to ważny element, żeby jakby się zintegrować w tą kulturę świątynną, ale wszyscy się uczymy oczywiście razem. Jakby to jest wspólna podróż, gdzie się uczymy, obserwujemy, czujemy siebie, popełniamy błędy oczywiście, albo siebie przekraczamy, albo kogoś innego coś powiedzieliśmy. Także jest to laboratorium, gdzie się możemy um, no, o sobie dużo, dużo nauczyć, dowiedzieć i też zmienić swoje schematy postępowania. No i tak jak mówiłaś, że jest to wyjątkowe miejsce, jest to też jakby czasowo ograniczone, jest to <laughs> jakiś, nie wiem, weekend czy kilka dni czasami się zdarza. Um, I ja lubię sobie taką metaforę raju wnosić, że to jest taki, takie pokazanie, że wow, raj na ziemi może istnieć. <laughs> Raj na ziemi może istnieć, gdzie mogę być przywitana taka, jaka jestem.
Gdzie tam tygrys leży z barankiem i wszyscy tam w najlepszej komitywie na łące.
Tak, tygrysy są witane, baranki są <laughs> witane, wszystkie zwierzęta jak najbardziej nasze wewnętrzne i wszystkie właśnie um, sposoby naszego bycia, bo jest i w nas dzikość, i jest na, w nas delikatność i to wszystko jest witane. I rzeczywiście to samo przyzwolenie na samoekspresję, na tą wolność, na przepływ miłości, to sprawia, że jesteśmy jak w raju na tej ziemi. No i jest to taki moment tego raju. <laughs> Jest to takie jakby wow, że tak, tak może być. I myślę, że to karmi mocno. To karmi mocno z powrotem do naszego życia. I ja nie oczekuję, że nagle tu będzie już jutro raj na ziemi, ale jednak mam taką wizję, <laughs> że jest to możliwe, że tak po prostu cała planeta będzie żyła w takiej częstotliwości, w takiej wibracji, w takim, że jest taka możliwość dla nas jako ludzkość na tej planecie. I dla mnie to jest jakby przecieranie ścieżek. Przecieramy i przecieramy i przecieramy i w końcu może się zadzieje. Ale na pewno jest to sytuacja, nie wiem, wytworzona, tak? Wytworzona, tylko jeżeli możemy to stworzyć z jakąś mniejszą grupą, możemy stworzyć z większą grupą, bo grupy bywają różnej wielkości. Także daje mi to też nadzieję. No i czego to, co jest potrzebne od ludzi, to jest dużo, dużo własnej pracy. Dużo pracy ze sobą, żeby być w ogóle w stanie wejść w takie, w taką przestrzeń.
Ale też takiego trzymania przestrzeni, trzymania tego kręgu. Też tego, że jakby przychodząc tam wiemy, że jesteśmy w miejscu, które jest bezpieczne i też na bardzo wielu poziomach. Jakby nie każdy wierzy w te poziomy energetyczne.
Ale że e, dla mnie właśnie to, to jest jakby ważne, żeby w, w takim miejscu też się poczuć bezpiecznie, żeby nie, nie znaleźć w jakiejś sytuacji, na przykład, nie wiem, że coś się będzie działo i ja będę musiała jakoś, nie wiem, trzymać przestrzeń dla całej grupy, żeby moi przyjaciele byli bezpieczni.
Mhm.
E, więc też to jest jakby super, że się udaje to zrobić właśnie w takiej dobrej atmosferze, w takiej właśnie w takim raju na ziemi.
<laughs> Dziękuję bardzo. Cieszę się, że tak to odebrałaś. Tak, no myślę, że jak ja to widzę, to ja po prostu trzymam tą wibrację tej możliwości, tego, co może być. No i też jednak robię to od lat już, prawie ośmiu chyba. Um, I są różne jakości, które wiem, że jakby muszę w sobie przerobić, żeby być w stanie to zapewnić grupie. E, także to też z tego, z tego poziomu wychodzi, e, własnego jakby um, własnych zdolności, czy tego, co ja już przerobiłam i ile otwiera to w innych ludziach. No i te wartości, które są bardzo ważne, że każdy jakby mm, świadomie wejdzie w to, okej, to jest moja odpowiedzialność, żeby utrzymać tą poufność. To jest moja odpowiedzialność, żeby zapytać, zanim kogoś dotknę. <laughs> To jest moja odpowiedzialność, żeby o siebie zadbać tak naprawdę. Także to jest wspólna praca i do, na te przestrzenie przychodzą osoby, które już jednak zrobiły dosyć dużo pracy ze sobą i w takich przestrzeniach również mamy, zawsze zapraszamy, czy zazwyczaj zapraszamy też osoby zupełnie nowe do przestrzeni. I jakby tak wpuszczamy powoli więcej osób, ale jednak większość z osób obecnych jest już po jakiejś tam pracy ze sobą i myślę, że to jest ważne i cenne i się cieszę, że, że jest tyle osób w Polsce, które ze sobą pracuje i, i siebie poznaje głębiej.
Super. Ja byłam u ciebie też na warsztatach o kole zgody i też to było takie bardzo budujące zobaczenie jakby tych wszystkich w ogóle możliwości i tego, że można je na żywo przetestować z innymi ludźmi. Czy nie tylko, że tak na sucho się uczę właśnie o tym, że na przykład, nie wiem, branie też jest fajne, albo że właśnie, nie wiem, dawanie sprawia, że potem jesteśmy w większym przepływie i na przykład nie mamy jakiejś depresji czy takiego właśnie uschnięcia. Ale to było też niesamowite, że można to było po prostu przetestować z innymi ludźmi. Czy nie tylko, że mam jakąś tam suchą teorię, no i jakby fajnie, ale ja to i tak wchodzę zwykle w jakąś tam jedną znaną rolę. Tylko że mogę zobaczyć, jak to wygląda właśnie na takim żywym materiale w laboratorium, w jakimś takim kontenerze, który jest bezpieczny. Jakbyś trochę właśnie jeszcze o tym kole zgody tak na żywo opowiedziała.
<laughs> Um, tak. No, generalnie teoria, to, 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 o czym mówisz, to jest po prostu praktyka, tak? Praktyka, czyli ucieleśnienie tego, co się nauczyliśmy, to ucieleśnienie. Um, I koło zgody to jest piękny koncept, każdemu polecam sobie posłuchać, na YouTubie można obejrzeć. Doktor
Też był jeden odcinek u mnie o kole zgody z Agnieszką Szeleżyńską.
<laughs> Pięknie, tak, zachęcam do posłuchania um, od ekspertki. E, I mm, co jest ważne, to jest tak, trochę teorii i, i też bo potrzebujemy jakby zrozumieć, um, jakie są różne możliwości dotyku. W tym akurat wypadku dwa przepływy mogą się zadziać i głównie chodzi o to, żebym była świadoma, dla kogo ja dotykam, czy to jest dla mnie, czy to jest dla kogoś innego, kto z tego czerpie, kto, kto jest w, ser- w serwisie, w służbie, kto jest, a kto dostaje ten prezent dotyku. I nie jest to takie oczywiste, bo czasem jest to osoba, która dotyka, to jest dla osoby dotykającej. No i można sobie o tym słuchać, czytać książki i tak dalej, ale jednak chodzi o ucieleśnienie, czyli ucieleśnienie znaczy poczucie w swoim ciele, w swoim systemie. Przerobienie tego ćwiczenia to musi być w relacji przerobione, bo to jest relacyjne ćwiczenie ze sobą samym. Można sobie na swojej skórze popróbować, <laughs> ale ma to ograniczony chyba um, przepływ, także jest to ćwiczenie relacyjne, um, gdzie chcemy tak poczuć, co to dla mnie znaczy i, i uświadomić sobie, okej, jak teraz dotykam kogoś, to czy to robię dając, czy to robię biorąc. Um, no i wszystkie nasze zajęcia konsentowe są właśnie po tym, o tym, żeby poczuć i żeby sobie zweryfikować, okej, to całe życie ja tak naprawdę daję, a tak a chciałabym brać, czy coś takiego. To są takie później refleksje dosyć głębokie, że, że wow, jeszcze nigdy nie zaznałam tej jakości, bo nigdy nawet nie wiedziałam, że to jest możliwe, bo nikt mi tego nigdy nie pokazał.
Albo nie wiedziałam, że to jest fajne, myślałam, że to jest coś właśnie, co robią te drugie osoby, a ja to w ogóle tego nigdy nie robię. Ale też właśnie zobaczenie, że jakby można właśnie przetestować coś na takim właśnie bardzo małym wycinku w bezpieczny sposób, że można zobaczyć, jak to działa, że te role, które nam łatwo przychodzą, to jakby już je znamy, ale te, które na przykład, których jeszcze nie znamy albo nie robimy na co dzień, to że one mają często dużo jakichś takich właśnie korzyści, czy na przykład jeżeli czegoś tam ogólnie brakuje w naszym życiu, to może dlatego, że nie wchodzimy w jakąś rolę właśnie z koła zgody.
Mm. Dzięki, że o tym mówisz. Tak, um, według mnie wszystkie energie w kole zgody, czyli energia i dawania, i otrzymywania, i brania, i też pozwalania na bycie branym, wszystkie te energie w naszym życiu jakoś się muszą objawić, bo one niosą ze sobą każda jakąś ważną, powiedzmy duchową jakość, jakąś naszą potrzebę zaspokajają, na przykład potrzebę bycia szczodrym, potrzebę bycia we wdzięczności, potrzebę bycia w integralności, czy potrzebę po prostu poddania się, odpuszczenia kontroli.
I jeżeli nie, nie, nie spełniamy tych potrzeb w jakiś sposób świadomy, no to zawsze znajdzie się jakiś sposób, gdzie jednak w cieniu zaspokajamy tą swoją potrzebę. No i najłatwiej to jest z braniem, zobaczenie w tej energii właśnie brania, że, że często to się objawia niestety w cieniu, czyli bez, bez naszej świadomości robienia tego. Bierzemy czyjąś przestrzeń, bierzemy czyjąś przestrzeń chociażby, nie wiem, słuchania, czy bierzemy kogoś rzecz, o co nie zapytaliśmy, jakby to się zawsze jakoś znajdzie um, nurt przepływu, żeby się objawić.
Albo że umówiamy się z klientką na kawę i mówimy, chodź, będzie fajnie, tak naprawdę chcemy jej po prostu wyżygać wszystkie swoje zmartwienia z całego tygodnia.
Dokładnie, właśnie tak.
A jakbyś powiedziała, jakie w ogóle tematy planujesz na najbliższych świątyniach? Co tam będzie, jak, jakie to będzie laboratorium?
<laughs> Następna świątynia została już zaplanowana, zresztą wczoraj nad nią pracowaliśmy i będzie to dla osób, które już były jednak, które tym razem będzie dla osób, które już mają jakieś doświadczenie i um, co planujemy, to jakby um, możliwość, żeby osoby się jeszcze bardziej otworzyły emocjonalnie um, przed wejściem na świątynię, tak żeby pojawiła się taka surowa, surowa autentyczność. Um, I z taką surową autentycznością możemy mieć kontakt, kiedy ściągniemy swoje maski, że już okej, nie muszę udawać, że jestem jakaś piękna, czy że mi się podoba, czy coś. Um, ale też skontaktujemy się właśnie z tymi swoimi potrzebami autentycznymi, że może przyszłam na świątynię, jest, napi- jest słowo seks, <laughs> okej, ale może tak naprawdę ja tylko potrzebuję ludzkiego kontaktu, ludzkiej intymności, czy nie wiem, potrzebuję przytulenia. Jakby jakie są te moje prawdziwe potrzeby. Także zaczniemy od tego. I też um, patrzenie na to w sposób plemienny znowu, że są inne osoby, które mogą mnie wspierać. Bo chyba jedną z trudniejszych rzeczy dla nas, dla mnie również samej, po tych wszystkich latach różnych warsztatów, treningów i prowadzenia e, warsztatów i świątyń, to jest zapytanie o pomoc. Zapytanie o to, co potrzebujemy i co tak naprawdę potrzebujemy, bo czasem można, czegoś potrzebujemy i nie wiemy, co to jest, więc o coś tam zapytamy, ale to nas nie do końca nas spotyka. Więc będzie warsztat przed świątynią następną właśnie o tym, żeby się troszeczkę dokopać do tego, co tak naprawdę potrzebuję. Jedna z części mnie, która zazwyczaj jest zaniedbywana. I wtedy jak możemy tak troszeczkę przygarnąć tą część, której zazwyczaj ignorujemy naj, najbardziej, a ona jest najgłośniejsza jednak w jakiś sposób, przygarniemy, I czujemy więcej e, in- integracji ze sobą, czujemy się bardziej pełni, pełne. Um, I wtedy możemy podejmować decyzje z takiego mm, całościowego <laughs> punktu widzenia, że jestem cała, wchodzę w to w, w całości, a nie, że jakieś fragmenty mnie zostają zostawione. I to też jest taka podróż um, swojej duszy, przywoływania z powrotem swojej duszy, poprzez przywoływanie z powrotem tych fragmentów, które tam zostały zapomniane, zignorowane od dzieciństwa zaczynając i nawet wcześniej może. I, i chcemy je tak e, przywołać coraz bliżej, coraz bliżej. Także taki, taki czujemy kierunek, żeby, um, mm, żeby przy, z, z, zrobić to miejsce na więcej takiej wrażliwości, więcej autentyczności.
I to jest właśnie ten mem taki, że jest tak ma wrażenie, że tam się dzieje w ogóle nie wiadomo co, a tak naprawdę to wszyscy płaczą. E, I że właśnie bardzo często tej swojej seksualności właśnie używamy, potrzebujemy, nie wiem, chcemy zwrócić na siebie uwagę, czujemy się niewidziani, więc używamy jakiegoś właśnie kokietowania i flirtowania, żeby dostać coś takiego, co jest nam potrzebne, ale robimy to w jakiś sposób nie wprost, więc nie dostajemy tego, co tak naprawdę jest nam potrzebne. I że właśnie bardzo możliwe, że to, co jest potrzebne, to właśnie to są jakieś takie naprawdę bardzo proste rzeczy, takie po prostu obecność drugiej osoby, to, że możemy powiedzieć, jak się czujemy, że nie czujemy się jacyś samotni w tłumie.
Mhm, jak najbardziej, zgadzam się. Że potrzeby wszystkie ludzkie to jest z kolei z N V C, czyli komunikacji bez przemocy, której też się uczyłam, w ogóle tak zaczynałam, jeszcze jak miałam dwadzieścia do kilka lat. Um, I, I że wszystkie potrzeby ludzkie są tak naprawdę takie same i każdy ma te potrzeby i są proste potrzeby, tak, jak najbardziej. No, i w tym również seksualność jest potrzebą, wyrażenie swojej seksualności jest potrzebą i na to też jest przestrzeń. I rzeczywiście, kiedy możemy zaspokoić te swoje inne potrzeby, to nie musimy używać różnych schematów manipulacyjnych i kiedy też jest na to otwartość na seksualność, żeby, żeby coś dostać, bo każdy z nas ma jakieś tam schematy manipulacyjne, żeby dostać to, co chcemy, bo nie jesteśmy nauczeni, że jak zapytamy wprost o coś, to to dostaniemy. Um, także tak, można swoje schematy ma- manipulacyjne poznać, <laughs> rozpracować i być, być bardziej szczerym przede wszystkim ze sobą, a potem z innymi. To już samo wychodzi.
Co musi być trochę trudne w takim kraju jak Polska, gdzie jesteśmy w tej kulturze tego, że musimy się domyślać i dopiero jak mamy pewność, że ktoś się zgodzi, to wtedy kogoś tam proponujemy, a nie, że po prostu proponujemy, nie wiedząc, co osoba powie, ale jest, jesteśmy w ogóle całkiem okej z tym, że to osoba powie nie i to nie będzie żaden problem.
Mhm, zdecydowanie, ale to powiem, że nie tylko w Polsce, bo ja pracowałam dużo w Niemczech, w Berlinie, teraz w Portugalii mieszkam, także wszędzie jest ten sam, ten ludzkość ma te same problemy. <laughs> To nie tylko w Polsce. Jest to nowa kultura, którą wnosimy tak naprawdę, takiej otwartej komunikacji i o swoich emocjach, i o potrzebach, i o pragnieniach, i o właśnie takiej radykalnej samoodpowiedzialności, że jak mi ktoś powie nie, no to okej. To nie znaczy, że nie, nie biorę tego osobiście, tylko biorę to okej, ta osoba zadbała o siebie w tym momencie.
Ale też takiej samoodpowiedzialności na zasadzie tego, nie wiem, że każdy się troszczy o siebie, radźcie sobie, tylko że jestem w miejscu, które jest wspierające i gdzie wszyscy chcą dla mnie dobrze.
Mhm, tak, jak najbardziej. To jest właśnie e, druga wartość, która idzie z tym, że jest z jednej strony muszę być samoodpowiedzialna, ale z drugiej nie jestem sama. I to też jest coś, co e, ojej, musimy się mocno <laughs> nauczyć, że nie jestem sama, że mogę poprosić o pomoc i to jest ta samoodpowiedzialność, że ja używam swoich słów do wyrażenia tego, co potrzebuję, do komunikowania, także jak najbardziej tam jest dużo, dużo pracy do tego, że nie tylko samoodpowiedzialność i indywidualizacja, która zresztą tak w ogóle globalnie następuje, taka indywidualizacja, że jakby z tych takich plemiennych kultur dawno, dawno temu przeszliśmy do takiej super indywidualizacji, że ja teraz się realizuję tutaj, że sama wszystko mogę, że, że i posprzątam mieszkanie i pójdę do pracy i zajmę się dziećmi i w ogóle wszystko sama, sama, sama. Do tego właśnie odpuszczenia tego, okej, już sama potrafię, no to teraz jak mogę z powrotem być, czuć się wsparta na wielu, wielu poziomach. I dla mnie to też jest osobista podróż, jakby coraz bardziej zasięgania po te zasoby, które są wokół mnie, cały czas dostępne, tak właściwie natura jest takim zasobem, że uch, nieskończon-, nie, niekończącej się zasobów. I też jest, są inni ludzie. Wszędzie są zasoby tak naprawdę i jak ja mogę z nich e, czerpać, jak mogę być wsparta. I ten powrót do takiego plemienia, które chyba wydaje mi się, że wiele z nas w sercu ma i pragnie właśnie powrót do jakiegoś takiego poczucia wspólnoty, czy bycia częścią połączenia.
Super, bardzo Ci dziękuję za piękną rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo Tobie.
Dziękuję za wspólny czas. Jeżeli masz jakieś pytanie po tym odcinku, po prostu napisz. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polecisz ten odcinek swoim herbatnikom i powiesz im, że słuchasz podcastu Dobrostan w Wielkim Mieście.